Dzień dobry. Pogadamy dzisiaj o materiałach do arteterapii. Część z nich na pewno jest znana, część z nich ma swoje konotacje w dzieciństwie i to także jest nie bez znaczenia, ponieważ dobierając materiały w arteterapii czasami bierzemy pod uwagę to, że są one ściśle kojarzone właśnie z okresem dzieciństwa, z okresem, kiedy byliśmy w przedszkolu i mogliśmy swobodnie wyrażać siebie na co dzień poprzez sztukę i wracamy do tego. No więc w dorosłości, kiedy ponownie staramy się wrócić do stanu relaksacji, swobody, korzystamy z tych samych narzędzi. I jest to trochę skrócona droga i kod do naszej głowy, która ma szansę zwrócić się do czegoś, co już zna i co ma dobre konotacje. Wszystko to, co tutaj widzicie, jest po to, by wesprzeć wspomnienia, wyobrażenia, marzenia, potrzeby, lęki, złość, frustrację, wszelkie emocje, które kulturowo niekiedy narzucone są na dany kolor, to znaczy czerwień kojarzona z gniewem, zieleń ze spokojem, gdzie osobiście może to znaczyć dla nas coś innego, podobnie jeżeli chodzi o kształty, o te, które znamy, jak kwiaty, jak błękit nieba, jak błękit oceanu, z którym się tutaj spotykamy, jak zwierzęta, jakieś organiczne, naturalne fragmenty, które wykorzystujemy w kolażach, czy w pracy właśnie z jednym bodźcem, jednym silnym kolorem, jednym rodzajem wzoru i wokół niego budujemy historię, którą mamy do opowiedzenia i skojarzenia, które przywołują. Przychodzi to bardzo naturalnie i każda opowieść jest inna, każda odpowiedź zmienia się z każdym dniem. Narzędzia mają za zadanie wspierać proces na swój własny sposób. Ważnym czynnikiem jest także praca dłońmi, praca manualnie. Materiały takie jak modelina niekiedy bardzo dawno były w naszych dłoniach i one mają silne konotacje właśnie takiej swobody twórczej, a przy tym nie jest to najłatwiejsze narzędzie. Bardzo wdzięczne, kiedy damy mu czas i kiedy będziemy cierpliwi. Bardzo dobrze działa relaksująco, nawet jeżeli wydaje się, że nie potrafimy tego robić, to kiedy już przejdziemy przez pierwszy opór, to ten dotyk działa bardzo dobrze, bardzo kojąco. Mogą pojawić się narzędzia, którymi także uczymy się posługiwać, które są naszą pomocą, przedłużeniem naszych dłoni, które również składają się z naturalnych materiałów, drewnianych materiałów, które są organiczne i przyjemne w dotyku, które są ciepłe, co także jest nie bez znaczenia. Niekiedy pierwszy raz spotykamy się z tego typu materiałami i zastanawiamy się co, gdzie i jak, ale to jest właśnie najpiękniejsze w procesie, że na wstępie, nawet kiedy nie wiemy, to już jesteśmy specjalistami i już wiemy, że sobie poradzimy i już wiemy, że coś z tego wyjdzie i wiemy, że niezależnie od tego, jak to wygląda, to jesteśmy sprawczy, jesteśmy twórczy i daliśmy radę. Możemy sobie zaufać. A przy tym najważniejsze, możemy się bawić. Linoryt jest wyjątkową formą, która świetnie się sprawdza także w takiej integracyjnych działaniach.
Kiedy możemy wszyscy razem stworzyć grafikę, dokładając do niej jakiś wzór, i z którym się utożsamiamy, który będzie naszym śladem, takim śladem, który zostawiamy w świecie. Możemy zachować podkład i robić więcej niż jedną odbitkę. Każda odbitka też wygląda inaczej. Świetne narzędzie manualne oraz takie, które służy na dłużej. Farby metaliczne, farby pozłacane, fragmenty złota. Na wszystko tu znajdzie się miejsce, choćby po to, by wskazać części z nas, które zasługują na ozłocenie. To może być cała sylwetka lub kiedy czujemy się złotouści, lub kiedy w naszych żyłach płynie złota krew, lub kiedy nasze serce błyszczy dobrem, umysł błyszczy mądrością. I wskazujemy takie jedno miejsce, które jest dla nas ważne i nadajemy mu ten aspekt wyjątkowości właśnie w taki sposób, wykorzystując taki kulturowo także przyjęty kolor czy warstwę złota. Poza tym, kto nie lubi odrobiny błysku w rzeczywistości, w nas, na naszym portrecie, na naszym ciele, na pracy, kiedy rysujemy swoją przyszłość, kiedy malujemy swoją przeszłość, by się z nią pogodzić, możemy obsypać ją brokatem i to też jest jakiś sposób. Wykorzystujemy tusze, pędzle z różnym włosiem. To też jest zupełnie inna forma, bywa, że bardziej płynna i możemy czuć, że tworzymy właśnie nowy język, bo trochę tak jest, nasz własny i twórczy z wykorzystaniem pędzli i tuszu. Bywa, że najłatwiej o emocjach rozmawiać nocą. Stąd jest farba świecąca w ciemności, którą można się bawić i tworzyć coś wyjątkowego. Są pigmenty do tkanin także, do ceramiki, do szkła, w zależności od tego, na jakim materiale pracujemy, a ważne jest, by te materiały były zróżnicowane. Więc na początku możemy poświęcić trochę czasu na ulepienie czegoś znaczącego dla nas, by potem mieć przestrzeń, by nadać temu barwę. Są pastele do tkanin, kiedy malujemy na torbach, na t-shirtach, między sobą, na ubraniach, w ramach integracji, w ramach bliskości, w ramach komunikacji. Są farby do tkanin w intensywnych kolorach. Jest wszystko to, co w ramach pamiątki przedłuża dany moment, przedłuża daną społeczność i emocje, które nam towarzyszyły, a w sztuce często te emocje są nie dość, że intensywne, to też bardzo dobre i wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju, kiedy spotykamy się ze sobą i z innymi i mamy na to żywe dowody, do których możemy wracać i które z czasem działają jak wehikuł czasu. Mamy pastele tradycyjne olejne. Kiedy niektórzy spotykają się z nimi pierwszy raz, to zakochują się od pierwszego wejrzenia i nie potrzeba wiele, są naprawdę wdzięcznym materiałem i zawsze to powtarzam. Klasyczne farby wodne, których nigdy dość. Mazaki dwustronne, pędzle, węgiel, ołówki. Węgiel także jest bardzo wdzięcznym materiałem. Jest brudzący, ale to, co się z nim dzieje w procesie, całkowicie to rekompensuje. Wspaniale współpracuje z dłonią, z naszą myślą, z tym, co chcemy przekazać. Świetny W takich aspektach, kiedy na przykład słuchamy muzyki i przekazujemy coś tu i teraz, bo jest bardzo wdzięczny, jest taki plastyczny i też płynny w jakiejś swojej formie. To jest paradoksalne, bo on w żaden sposób nie jest płynny i farby są o wiele płynniejsze, ale on przez tą swoją lekkość, przez właśnie przedłużenie naszego palca i dłoni i myśli sprawia, że wszystko płynie i wszystko dzieje się tu i teraz i wspaniale obserwować to, co dzieje się, to, co się pojawia. Pasteli nigdy dość, zależnie od tego, czy jest już wiosna, czy trwa wiosna, czy dopiero do niej zmierzamy. Niezwykle wspaniałe kolory, lekko połyskujące, wyjątkowe. Do tego modelina z brokatem, bo jak wspominałam, pozwólmy sobie błyszczeć, a art-terapia to jest wyjątkowe miejsce, w którym możemy sobie na to pozwolić. Standardowe nożyczki, gumka, temperówki, trochę materiałów sensorycznych także, czy pomocowych w związku z emocjami, kiedy wychodzimy znów z jakiegoś punktu, czasami wychodzimy z koloru, czasami wychodzimy z emocji, czasami wychodzimy z kolażu, z fragmentu cytatu, z obrazka, w zależności od potrzeb. Są też pastele zwykłe, są tkaniny, pojawia się jakiegoś rodzaju lekkość, właśnie sensoryka, kolor. Wszystko to oddziałuje na nas i buduje piękną historię. Nie dajmy się zwieść temu, że wydaje się, iż to tylko dla dzieci, ponieważ wspaniale działa dla dorosłych. Działa w każdym wieku. Tego rodzaju różne formy i formaty pędzli są świetną odpowiedzią na zabawę z naszą wyobraźnią, z naszymi możliwościami. Czasami taki pędzel narzuca też jakiegoś rodzaju konkretny kształt, z którym pracujemy i to też jest ciekawe ograniczenie formy. Wykończenia, które nie są niezbędne, ale czasami warto je mieć, choćby po to, kiedy pracujemy na płótnie. I w art-terapii nie każdą pracę chcemy mieć zawsze przy sobie. Nie każdą pracę chcemy wykończyć werniksem i powiesić na ścianie, ale są takie, które chcemy. I ponieważ jesteśmy ludźmi, jesteśmy artystami, uważam, że zasługujemy na małą galerię sztuki, która składa się z nas, z naszych dzieł sztuki. Więc kiedy pojawia się taka praca opowiadająca na przykład o szczęściu, o radości, o przyszłości, o wdzięczności, to możemy ją zabezpieczyć, wykończyć i powiesić w ramie. Kleje, kredki, ich nigdy dość, kolaże, faktury, różne podkłady, z których także korzystamy, które bywają wybawieniem lub wyzwaniem. Pracujemy na twardym podkładzie, miękkim podkładzie, na żywym płótnie, całościowo na całym stole, czasami w pionie, kiedy podkład wisi, na materiale, który wisi i wszystko się rusza, więc też musimy odpowiadać na to, jak pracuje nasz podkład, co jest wyjątkowym momentem i trochę nawiązuje do tego, jak poruszamy się w rzeczywistości i odpowiadamy na nią. Kiedy pojawiają się warunki, które nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć, to oswajamy się z tym.